Cześć, jestem Aka i witam was na moim serwerze Minecraft, czyli GREENMC.EU. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, że mam serwer, to zapraszam ogólnie. Dziś wam pokażę tutaj event halloweenowy, który wystartował w sumie w tamten weekend. I będzie trwał jeszcze z 2 tygodnie, myślę. I chciałem wam pokazać, co w tym evencie jest, jak sobie łatwo przez niego zarobić na start, gdyż zgaduję, że dużo osób nowych się pojawi przez ten odcinek. I ten event halloweenowy wprowadza na przykład cukierki na pochowanie. To na przykład o, tylko że to już znalazłem, tą paczkę. Ale są takie paczki porzucane po mapie, które za zebranie wszystkich mamy VIP-a, 5 zł do portfela, także mamy już na jakąś klasę na przykład, albo coś. Albo po prostu możemy zbierać co na rangę. To też znalazłem, kurde, muszę jakąś znaleźć, której nie znalazłem, muszę wam pokazać, ile to na przykład daje. Bo naprawdę sporo. Tyle wam mogę powiedzieć. O, mamy na przykład taką główeczkę, sobie zbieramy i mamy... Ja na przykład dostałem 130 monet i 33 cukierki. Z każdą główką mamy coraz więcej ogólnie, więc za wszystkie wam wyjdzie około 2000 ponad monet. Chyba tam 2200 i około 500 cukierków. Za cukierki możemy sobie pod ukośnik event zobaczyć. Mamy rangę dynię na 7 dni, czyli w sumie ranga za darmo, która ma lepsze rzeczy niż SVIP, który kosztuje 3 dychy ogólnie, ale no, także jest to bardzo fajna rzecz, co nie? Dobra, mamy lepszego SVP-a za po prostu granie, co nie? Bo za każdą jakby z każdą zdobytą monetą dostajemy cukierki, także worth ogólnie. Także w sumie, jak ktoś nie wie, są 3 tryby na serwerze, czyli Glide, Village Defense oraz Mob Wars. Mob Warsy są te klasyczne Mob Warsy na przykład, które możecie kojarzyć sobie z huba. Jeżeli ktoś grał na Vertezie, to tak, ten tryb jest praktycznie identyczny. Tylko że oczywiście na te wyższe wersje już no, tutaj nie wejdzie się na 1.8. Tutaj zalecam wam na wejście z 1.20.4. Także w sumie chciałem wam powiedzieć, że tutaj mam swój klan, jak widzicie, MCZK. I także w sumie prowadzę rekrutację, żeby dołączyć do mojego klanu. W moim klanie są 3 osoby aktualnie. I w sumie dwie, bo ja i Pale Hayes, bo to jest mój mulciak, przez którego testowałem. Klan działają bardzo podobnie jak też właśnie na pewnym znanym serwerze, czyli vertezhub. Mamy tutaj zdobyty exp oraz monety w banku. Exp to jest do levelu, jeżeli widzicie, pisze, mamy drugi poziom klanu oraz 16 ja postaci. Oraz mamy 2% boostera, także no, zbieramy powoli na 4%, 15 koła to kosztuje. Aktualnie mamy 7000 w banku, także powolutku do celu, będzie zaraz 4%. No i myślę, że powoli się będzie rozwijać, także jeżeli chcecie do mojego klanu, napiszcie nick, to was gdzieś wyhaczę na serwerze. Tylko pamiętajcie, żeby dołączyć, trzeba mieć 500 monet, bo dołączenie do klanu kosztuje 500 monet, także jeżeli zdobędziecie to 500 monet, to napiszcie komentarz, to was z chęcią dodam. Także sobie wam mogę pokazać, jak działają mob warsy. Robiłem sobie drugim kontem i też jak widzicie są klasy.
Mamy Blaze'a, mamy siłacza, mamy lekarza, zbrojmistrza, drwala na tą chwilę. Niedługo będzie w sumie więcej tych klas. Ale no, Blaze jest ogólnie najlepszy, gdyż można nim latać, można strzelać kulami i w ogóle. Pobiegnijmy sobie do skrzynek. Dobra, jakichś super itemów nie mam, ale ciul, to tylko chcę wam pokazać, więc jak widzicie, naprawdę tryb jest ultra podobny do tego, którego znacie z VH. Więc jeżeli ktoś naprawdę lubiał ten tryb i też przeniósł się na wyższe wersje, gdyż w sumie już teraz mało kto gra 1.8, to widzicie, jaki fajny trybik. I też widzicie, na nim też zdobywa się cukierki. Ja nie mam jakichś super równych liczb, przez to, że właśnie mam 2% w klanie i mam 102% przelicznika. Ale no. Jakby to się i tak normalnie zalicza. Więc ma się więcej, także imo worth. Widzicie, boss też ma 3 koła HP, tu macie na scoreboardzie HP. No i myślę, że nawet solo da się wygrać to ogólnie. Gierka startuje od dwóch osób. Myślę, że w 3-4 osoby na luzie da się wygrać, jeżeli ma się w miarę dobry i ładny drop. Widzicie, też się skrzynki odnawiają co falę. Jakiś bucket, nawet są elytry, także można nawet z elytrami sobie biegać. Weźmy sobie Blazem, jeszcze pozabijam trochę, żeby bić monety do klanu. Bo ja sobie nie dodaję. Nie dodaję, jak potrzebuję coś przestawać, ale to sobie potem usuwam sobie, nie? Więc... Nie, w moim klanie nie macie faworki. <laughs> Nie wiem, czy ktoś będzie w tym zawiedziony, czy nie, ale tutaj nie dostaniecie faworki. Dobra, pójdę sobie na huba. W sumie już na uborcu zrobiłem ponad 100 monet, także naprawdę się tu sporo zarabia. I co? Ja zapraszam na serwerek. IP to GREENMC.EU, wersja 1.20.4 najlepiej. No i co? Widzimy się na serwerku, co nie?